Azymut. Jest to tak naprawdę czujnik położenia krańcowy, magnetyczny, bezprzewodowy, to znaczy w komplecie jest moduł takiej kanapki. On co prawda zajmuje miejsce dla dodatkowych wyjść, ale pozwala nam bezprzewodowo. Wpinamy go po prostu zamiast tych dodatkowych przekaźników. Wpinamy taki moduł, ale ten moduł w współpracy z magnesem i nadajnikiem. Nadajnik jest w obudowie od fotokomórek. O, tam tu, tu mieści się bateria, która zasila ten nadajnik, tak? Jest duża bateria, trzy przecinek sześć wolta. Taka bateryjka wchodzi tutaj w zestaw. Zasilamy to i do tego jest taki magnes, który tutaj oczywiście w nadajniku jest czujnik pola magnetycznego. Zakładamy to na skrzydle bramy. Jeżeli się ze sobą spotkają, radiowo wysyłają do tego modułu odbiorczego informację o tym, czy, czy, czy jest brama zamknięta, czy otwarta, lub inne urządzenie, którego położenie chcemy kontrolować. I ta kanapka mm, puszcza to dalej informację do serwera równolegle z informacją z tego wejścia A B. To, je, to jest, to zastępuje, to nie jest dodatkowe wejście, które pozwala uzyskać drugi, drugi kanał, drugą informację o, o stanie bramy czy, czy, czy innego urządzenia. To działa zamiennie z wejściem A B. Także jeżeli używamy azymuta, nie, nie możemy korzystać z tego wejścia A B, bo to komunikuje się po tym samym pinie i będziemy mieć tutaj niejasności. Także albo azymut, albo wejście A B do wykorzystania.